Nieprawda.
To pytanie nigdy nie istniało w twojej głowie.
<laughs> Nieprawda.
Bo tylko imitacja tego pytania.
Ale pe...
Wiesz, że w tej chwili uszkadzasz swoją lawetę?
Nie interesuje mnie to, że twoją też uszkadzam. Kiedyś dojadę do tego punktu.
<laughs> Wypierdalaj.
<laughs>
Ale co to jest? A ze srebrnym coinem skończę.
No. Hopie.
O.
Jestem zablokowany, czekaj, bo mam problemy.
Ogólne. Właśnie widzę. <laughs>
No nie, <laughs> jak ja mam stąd wyjechać?
No nie wyjedziesz już.
Chyba...
No co? Co? No jedź!
<laughs> Kurwa, kurwa, wychodzę.
No to musi być albo Hiszpania, albo ten, albo Włochy.
No nie, no
Ale czy Hiszpania?
Nie!
Obi to chuj.
Hm.
Badumba.
Drifter. Aha. Wydupcaj, drifter. No co robisz? Naucz się wyjeżdżać, chłopie.
Uwolniłem się od typa, mu tak wyjebałem banien, że kurwa, czapę schował.
O! Oj. <laughs> Mam wyciszone dźwięki M T A i wyjechałem na autostradę w L V i nagle policja przede mną.
Co?
Ale ten komet zajebisty, tylko w stoku siedemset koła kosztuje.
Ja pierdolę. To niezłe pieniądze.
Dobry chłopie jesteś.
Niezłe pieniądze.
No.
No wiesz, kurwa, dla...
pięćdziesiąt koła pakiet kosztuje.
<clears throat> Wiesz, dla kogoś, kurwa, kto z life'em zaczyna.
Nie mogę! <laughs> No, nie mogę!
Niemożliwe. Na pewno kłamiesz.
Nie.
To są oszczerstwa i pomówienia.
<laughs> Zagrałem z chłopem w, w ping-ponga shafterem chyba.
Prezentatywnie długo mówię, dobra, jak chce pan co? No to wie pan co? No i wtedy ona chyba była za ósemkę wystawiona. Tak, za ósemkę była wystawiona, ja się zaśmiałem do niego, że tego. No to dziś mniej więcej liczyłem, kurwa, że nawet jakby zaczął, nawet jakby siódemkę, kurwa, dawał, no to i tak, kurwa, bo no to sześć i niech się państwo zastanowi. Nie ma chyba się nad czym zastanawiać. To potem
No to wszystko na full i ten, tylko zawieszenie mam na minus jeden.
Uuu, ale chłop wysadził alfę. Oj, w plan oleju wjechał.
sześćdziesiąt osiem.
Co, robiłeś już wyścig?
No.
Ile ci wyszło?
O, robiłem wyścig.
Ty jesteś pierdolony.
Ja przecież jak zanim Forda brałem, to żeby nie skłamać, musiałbym w notatniku zobaczyć, bo aż kurwa sam byłem z siebie, kurwa, mówię taki, jak brałem audycję od matki, to się zaśmiałem, mówię, kurwa będę se pisał, nie? Kurwa.
Mówię, zobaczymy, jak będzie za rok, nie? Czy w tą, czy w tamtą. Wszystko wyjdzie z czasem.
Ale jest dobrze. Coraz bardziej ojca przekonał je do Forda.
Hm.
Bo przecież foku...
Latam podchmielony, bo lepszy jest klimat, gdy wzrok potrojony, trzymam ekstra drina.
Co tu się dzieje? Zajebiście, chłopie. Co tu się dzieje?
Co się ma dziać?
Jeszcze daję stream.
Widziałeś, że wygraliśmy turniej?
No.
Pozdrawiam Grubełu i jego drugą osobowość.
Ja pierdolę.
Także pozdrowionka dla ciebie, misiek.
Idziesz na pusto.
No. Ten od Stonks, to będę brał tylko legalne wtedy. No, e, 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 e,
Co?
Mm.
Albo zreworkowanej.
Tak. Tak. Tak!
Ale chłop zrobił. <clears throat> Nie no, może wbija, bo nie, czasami się zdarzają takie bambiki, co nie miały jeszcze full levela, jak dwie lawety. O.